Wzrok, który jest jednym z kluczowych sposobów odbierania rzeczywistości, u kotów aktywuje się dopiero jako trzeci, po węchu i odczuwaniu ciepła i zimna. Kocięta zazwyczaj zaczynają otwierać oczy w drugim tygodniu życia, między ósmym a czternastym dniem po urodzeniu. Co ciekawe, u kocurów proces ten może zacząć się później i trwać dłużej niż u kotek. Do prawidłowego rozwoju wzroku u kotów niezbędne jest światło. Bez niego oczy kociąt będą funkcjonowały gorzej. Dlatego tak ważne jest, by maluchy miały możliwość korzystania ze światła naturalnego. Jeśli urodzą się na przykład w ciemnej piwnicy i będą dorastać tylko w jej wnętrzu, bez kontaktu ze światłem słonecznym, ich zmysł wzroku będzie po prostu słabszy. Procesowi otwierania oczu u kociąt niestety potrafi towarzyszyć wiele komplikacji. Najgroźniejszą z nich jest tak zwany zespół ropiejącego oka noworodków. Jest to sytuacja, w której małe kocie zostaje zarażone chorobą obejmującą najczęściej górne drogi oddechowe oraz oczy. Proces otwierania oczu powinien być zatem bacznie monitorowany, ale nie należy go sztucznie przyspieszać. Absolutnie niedopuszczalne są próby samodzielnego rozwierania powiek na siłę. Jeśli mamy wątpliwości dotyczące procesu otwierania oczu przez kocięta, należy to natychmiast skonsultować z lekarzem weterynarii. Większość kociąt po otwarciu oczu zachwyca niebieskim kolorem tęczówek. Niestety, u większości z nich oko wybarwia się do ostatecznego koloru po ukończeniu szóstego tygodnia życia, a barwa przekształca się w bardziej popularne kolory, takie jak piaskowy, złoty lub coraz rzadziej spotykany zielony. Jeśli jednak u malucha utrzyma się błękitna pigmentacja tęczówki, należy zwrócić na to uwagę podczas późniejszej opieki nad nim.